Dzień dobry, drogie dzieci. Drogie dzieci, na dzisiejszej lekcji dowiemy się, czym była bitwa pod Salaminą i jakie miała znaczenie. Drogie dzieci, bitwa pod Salaminą była bardzo ważna. A była ważna, bo była ważna. No a tak na poważnie. Proszę Państwa, kiedy mówimy bitwa pod Salaminą, mówimy, że zaczynają brzmieć bębny wojenne. Mówimy, że zaczyna się decydująca bitwa morska. Bitwa, kolejna bitwa o Ateny. Dlaczego kolejna? Na pewno Państwo pamiętacie, mam nadzieję, że w czterysta dziewięćdziesiątym roku król Dariusz pierwszy Wielki, trwa wyprawa króla Dariusza, no, dowodzona przez jego dowódców, Datisa, Artafernesa, wcześniej, wcześniej troszkę Mardoniusz organizuje wyprawę. I w czasie tej wyprawy króla Dariusza Wielkiego, króla królów, wtedy, kochani, po raz pierwszy zaczynają brzmieć bębny wojenne, wtedy po raz pierwszy e, Persowie ruszają na świat e, grecki. Kiedy zagrały surmy, zagrały bębny. Proszę Państwa, no nie takie jak moje Kongo, tak? E, ale, ale grały. E, wtedy w czterysta dziewięćdziesiątym roku e, dochodzi do decydującej bitwy jednej, bo tam jest kilka takich decydujących, ale ta najważniejsza to była bitwa pod e, Maratonem. O bitwie pod Maratonem było w poprzednim odcinku. I wtedy ja Państwu zwracałem, zwracałem, zwracałem uwagę, że bitwa pod Maratonem jest, tak, jest tą bitwą decydującą o tym, czy przetrwa cywilizacja heleńska, czy też nie. W czterysta dziewięćdziesiątym roku po Maratonie a Persowie odpływają, przegrali. Przegrali ten etap wojen grecko-perskich. Ateńczycy uratowali, uratowali swoje miasto dzięki słynnemu biegowi maratońskiemu. Ale, proszę Państwa, król Dariusz, wybitny władca, wybitny monarcha perski, po swojej śmierci Zostaje uznany przez Persów za prawie Boga, a robi to jego następca, Kserkses. I Kserkses postanawia do, zrobić to, co nie udało się Dariuszowi. Proszę Państwa, czyli podbić świat grecki, a po świecie greckim dalej całą Europę. Stworzyć największe imperium w dziejach, jak to mówił, tysiącletnie. O, potem byli jeszcze następni, którzy mówili o tysiącletnich imperiach. Nawet w dwudziestym wieku. A są i tacy, którzy w dwudziestym pierwszym próbują takie rzeczy przekazywać. Kochani, w czterysta osiemdziesiątym roku przed naszą erą wyprawa króla Kserksesa. Ona jest najbardziej znana z tych wypraw grecko-perskich i z wojen grecko-perskich. Ja jeszcze raz Państwu podkreślę liczbę. A liczbę mnogą. Wojny grecko-perskie. Nie wojna. Wojny grecko-perskie. Zwrócę Państwu uwagę jeszcze raz, że te wojny zaczynają się od powstań Jonów, powstań Greków przeciwko Persom. Potem mamy wyprawy Dariusza i właśnie bitwę pod Maratonem, a w czterysta osiemdziesiątym roku przed naszą erą wyrusza armia Kserksesa. Wyrusza armia Kserksesa i ta armia, gdybyście Państwo patrzyli na mapę, na mapie, jeszcze raz polecam otworzyć mapę z wojnami greckimi, grecko-perskimi i odnaleźć w legendzie wyprawę Kserksesa, między innymi. I proszę Państwa, co się tam yy, wydarzyło? Jak Państwo wiecie, armia Kserksesa, cała armia perska, ja tutaj używam pewnych skrótów, bo gdybym tak miał dokładnie to omawiać, no zajęłoby nam to hu, hu, hu. E, Kserkses. Król królów, król perski, być może Państwu znany no, z komiksu czy z filmu trzystu chociażby. Główny przeciwnik Leonidasa w bitwie pod Termopilami. Jak Państwo na pewno pamiętacie i wiecie, Kserkses dzieli swoje wojska na wojska lądowe oczywiście, no i flotę, ale także, także wojska na okrętach. Przy bitwie, po bitwie pod Termopilami, kiedy to Leonidas i jego trzystu dało czas na przygotowanie się Grekom, Greków, dochodzi do kolejnej decydującej bitwy. Bitwy o Ateny. Bitwy o Ateny i kontrolę nad światem śródziemnomorskim, zwłaszcza kontrolę morską. Ten, kto panował na morzach w tamtym czasie, ten kontroluje logistykę, zaopatrzenie, handel, dostarczanie posiłków wojskowych.
Dostarczanie żyw- żywności chociażby. Więc te bitwy morskie one odegra, odgrywają bardzo ważne, bardzo dużą rolę, bardzo duże znaczenie. Proszę Państwa, najważniejsza, najbardziej znana z tych bitew morskich to bitwa pod Salaminą. Proszę Państwa, jeszcze raz zwracam Państwu uwagę na to, żebyście Państwo śledzili w miarę możliwości na mapie, patrząc, słuchając tutaj, co się dzieje, a co ja opowiadam, w miarę możliwości z, patrzyli na mapę. Po klęsce perskiej, po, klęs, po, po klęsce, po porażce pod term, Termopilami, po porażce tak naprawdę greckiej, heleńskiej, prawda, bo przecież Kserkses ostatecznie wygrał bitwę pod Termopilami, mimo poświęcenia trzystu Spartan, przysłowiowych trzystu Spartanów, tam trochę inaczej wyglądało tak naprawdę, i Leonidasa. Co się dzieje dalej? No, Persowie ruszają na południe i na lądzie, i na morzu. Ruszają na Ateny, w stronę Aten. I to jest geneza, przyczyna bitwy pod Salaminą. Bitwa pod Salaminą, czyli bitwa o Ateny, tak naprawdę. Proszę Państwa, obie strony przygotowywały się do bitwy, przygotowywały się do wojny przez kilka lat. W związku z tym pro, po, są, są przygotow- obie strony są no, w miarę na, na stan swoich możliwości przygotowane. Kiedy mówię bitwa morska, no to najpierw o co tam chodziło? Proszę Państwa, po Termopilach Ateńczycy, wiedząc, że per, armia perska zmierza na południe, zmierza w stronę Półwyspu Attyka, zmierza, yy, zmierza w stronę, yy, w stronę Aten, Ateńczycy opuścili miasto. Ateńczycy opuścili miasto po decyzji polityków. Państwo wiecie, że to jest, to jest antyk, to jest starożytność. W związku z czym przed podjęciem każdej z decyzji politycy udawali się do wyroczni. A to wyrocznia główna, najważniejsza, oczywiście było ich wiele, ale ta najważniejsza wyrocznia w świecie heleńskim to wyrocznia w Delfach, wyrocznia delficka. I tam, ja już o tym wspominałem wcześniej, i tam, proszę Państwa, Ateńczycy yy, słyszą od wyroczni Co mają zrobić? Do tej wyroczni, udaje, do tej wyroczni udają się tak zwani strategzy ateńscy. Strateg to na tym etapie rozwoju politycznym Aten jest to, są byli to urzędnicy, najważniejsi urzędnicy państwowi. No, gdybym dzisiaj porównał do dzisiejszego, dzisiejszego systemu, powiedziałbym ministrowie. Hmm? Mniej więcej. Taka rada ministrów. Tych dziesięciu strategów, bo było ich dziesięciu, tych dziesięciu strategów podejmowało, kierowało państwo, podejmowało najważniejsze decyzje, przygotowywało rzeczy pod dyskusję, pod zgromadzenie ludowe chociażby. Między innymi. I wśród tych dziesięciu strategów państwo macie zapamiętać jednego. Temistoklesa. Temistokles jako jeden z polityków o doświadczeniu wojskowym, dlatego że większość wtedy kadry, e, e, większość wtedy e, kadry e, e, politycznej miała doświadczenie wojskowe, obywatele mieli obowiązek służby wojskowej w zależności od e, zamożności. Dla przykładu, e, już od szóstego wieku przed naszą erą a obywatele rzymscy, ci najbogatsi, elita, mieli obowiązek za własne pieniądze a kupić uzbrojenie hoplity, czyli ciężkiego piechura greckiego, hoplon, wielką, ciężką tarczę, włócznie, miecz, hełm na, e, e, i e, e, napierśniki. No, tylko niektóre wymieniam, bo tam jest oczywiście zdecydowanie więcej tych elementów. To było, pod, to było ogromnie kosztowne i stać było tylko na to w Atenach tylko najbogatszych. Więc elita finansowa to była także elita militarna, czyli hoplici. E, y, znaczna część tych, y, ty, tych Ateńczyków jeszcze bogatszych, czyli już naprawdę najwęższa elita, tak? Te, dzisiaj byśmy powiedzieli oligarchowie, wielcy magnaci, wielcy biznesmeni, tak? Właściciele Facebooków, a, Microsoftów and company, tak? A te ci antyczni ateńscy Billowie Gatesy i tym podobni, ci najbogatsi mieli za zadanie za własne pieniądze zasponsorować budowę okrętu. Te okręty ateńskie to triery. Triera to oznacza trzy. Trzy rzędy wioseł. Na trzech poziomach siedzieli wioślarze na okrętach i powodowało, że tych wioseł, tych, tych wioseł jest o wiele więcej, można się o wiele szybciej rozpędzić. No i tutaj odwołuję się do Państwa znajomości matematyki, a zwłaszcza fizyki i wzór na pęd, masa razy prędkość. Trzeba było, wie, trzeba było ciężki drewniany okręt jak najbardziej rozpędzić, żeby on miał silny pęd i wtedy taranujemy, wbijamy się w bok okrętu przeciwnika.
Na to była podstawa taktyki w tamtych, w tamty, w tamtych czasach. Drugą taktyką używaną w bitwach morskich, jeżeli się nie da staranować, to oczywiście forma abordażu. Forma abordaż, czyli desantujemy się z okrętu na okręt. I w ten sposób zdobywamy okręt przeciwnika, okręt, okręt wroga. Tego abordażu nie używali Persowie, ale Grecy zaczęli. Grecy zaczęli, Ateńczycy właśnie wprowadzili formę abordażu. Potem udoskonalą to Rzymianie w trakcie wojen grecko-perskich. Więc taktyka to albo taranowanie, albo abordaż. To abordaż robili Grecy. Z kolei floty perskie starały się unikać takiego abordażu, walki wręcz, albo taranowanie, albo ostrzał łuczniczy. A także, także z okrętów. W związku z czym były to różne taktyki, a różnie to wyglądało. Okręty ateńskie i sojuszników Aten to były okręty mniejsze, za to o niższym zanurzeniu, płytszym, mogły wpływać dowolnie na płytkie akweny, zwłaszcza akweny w cieśninie między Atenami, półwyspem Attyka, a wyspą Salamina. Dlaczego to było tak istotne? Ponieważ to są bardzo zdradzieckie wody i w wielu miejscach tuż pod powierzchnią są skały. I jeżeli macie, jeżeli Ateńczycy mieli okręty, a przede wszystkim znali teren, e, zna, e, mieli okręty o niskim zanurzeniu, to oni przepływali nad tymi skałami. A flota perska, większe okręty, masywniejsze, cięższe okręty i o większym zanurzeniu. No właśnie, trzeba ich wciągnąć w ten teren. Trzeba ich wciągnąć w tą pułapkę, niech tam wpłyną. I niech haczą o te zdradzieckie skały. Więc mamy dwie inne taktyki, dwie różne, dwie różne floty w bitwie pod Salaminą. Średnia warstwa w Atenach, średnio zamożna, ci, ta elita fundowała okręty. Bogaci, ale nie najbogaci, stanowili piechotę, podstawę piechoty ciężko zbrojnej hoplitów. A ta warstwa ekonomicznie najniższa w Atenach, zaznaczam, ja tu mówię tylko o obywatelach, nie o mieszkańcach Aten, o obywatelach, czyli wolnych mężczyznach pełnoletnich, którzy urodzili się z ojca Ateńczyka. To nie jest to samo, co wszyscy mieszkańcy Aten. To jest zdecydowanie mniejszy zbiór matematyczny.
Proszę Państwa, większość mieszkańców, większość obywateli Aten, średnio zamożnych i mniej zamożnych, nawet uboższych, ci nie mogli zafundować okrętu, ci nie mogli kupić sobie uzbrojenia ciężkozbrojnej piechoty, ale mogli być wioślarzami na okrętach ateńskich. Proszę Państwa, pierwsze nasze skojarzenie, kiedy mówimy floty starożytne, to galery. Niewolnicy zakuci w łańcuchy pod pokładem i wiosłujący aż do śmierci. A to jest, proszę Państwa, galera rzymska tak zwana. To Rzymianie niewolników zamykali pod pokładem. Ateńczycy jako wioślarze mieli wolnych obywateli. To ja, czy każdy z was? No może jeszcze nie, bo nie jesteście niepełnoletni. Ale gdybyście już byli pełnoletni i mielibyście obywatelstwo Rzeczypospolitej, pełne prawa obywatelskie, to wtedy panowie, bo panie nie, zgodnie z zasadami ateńskimi, to wtedy panowie jako pełnoletni i jeżeli gdybyście byli tą warstwą niżej zarabiającą, to wtedy po prostu byście służyli we flocie. We flocie, we, we flocie Rzeczypospolitej, tak jak wtedy we flocie ateńskiej, bylibyście wioślarzami. Nie przykutymi, nie niewolnikami, wolnymi obywatelami, którzy bronią ojczyzny, bronią swojego polis, bronią swojego państwa jako wioślarze we flocie ateńskiej. Proszę Państwa, kiedy Kserkses przybywa do, do Półwyspu Attyka, przybywa do Aten, przybywa już w momencie, kiedy floty są gotowe. Jego dowódcy zapewnili mu, zapewnili mu, że zwycięstwo jest pewne. Zapewnili go, nie ma w ogóle wątpliwości. Odniesiemy wielkie zwycięstwo. No, tak Kserkses myślał. Ustawił sobie tron na wzgórzu, chciał oglądać swoje wielkie zwycięstwo. No i co się stało? Ano Temistokles, wiedząc, że Persowie mają zdecydowaną przewagę liczebną. No bo proszę Państwa, kiedy mówimy o proporcjach w trakcie tej bitwy, no to kochani, w sumie Kserkses wystawił osiemset okrętów. osiemset okrętów, około osiemset okrętów bojowych. Tylko to nie były okręty jednorodne. No, Persowie to nie byli ludzie morza, Persowie to byli ludzie lądu. Ale w Imperium Perskim po podbojach Dariusza, Kambyzesa i wcześniejszych byli specjaliści od floty. Fenicjanie, okręty fenickie i flota fenicka.
Grecy jońscy. Grecy z wybrzeży dzisiejszej Turcji, wybrzeży Morza Egejskiego oraz Egipcjanie. Tylko to były trzy różne typy okrętów, trzy różne taktyki, trzy różne sposoby dowodzenia. I to był problem. To był problem dla Kserksesa. Proszę Państwa, tak naprawdę sam Kserkses siedział na tronie i oglądał bitwę. Nie brał bezpośrednio udziału w bitwie. Nie dowodził bezpośrednio, bezpośrednio, bezpośrednio w bitwie. No to co? osiemset na trzysta sześćdziesiąt. Większa liczba ludzi w flocie perskiej. Wydawało mi się, że bitwa jest przesądzona. Gdyby nie wywiad i zdrada. Proszę Państwa, przypomnę jeszcze raz, co mówiłem. We flocie, flota perska jest złożona między innymi z Greków jońskich, z Greków, którzy przecież wywołali te powstanie wcześniej. I prosiłbym Państwa, abyście zapamiętali nazwisko Sikinnos. Sikinnos to był niewolnik Temistoklesa. Temistokles wydał mu polecenie swojemu niewolnikowi. Udasz się do Kserksesa i powiesz mu, że u nas jest kompletna panika, że część floty w nocy planuje ucieczkę i sprowokujesz go w ten sposób do ataku, do wpłynięcia w wąską cieśninę salamińską. Temistokles chce zrobić to samo, co zrobił, yy, proszę Państwa, Leonidas pod Termopilami. Nie bitwa w otwartym polu. No bo tutaj na otwartym morzu nie byłoby szans. Tutaj Grecy by przegrali. Tylko trzeba wciągnąć wroga. Wciągnąć w wąską cieśninę, gdzie przewaga liczebna nie będzie miała żadnego znaczenia. Bo przecież wszyscy naraz nie mogą się bić w wąskiej cieśninie. I do wciągnąć jak najgłębiej. A ta cieśnina ma swoje boczne, za, boczne zatoczki. I tam pochowamy swoje okręty. I co się stało? Kserkses i jego dowódcy złapali się na to. Złapali się na to. Dali się wciągnąć. Flota perska wpływa w wąską cieśninę.
I Temistokles wiedział, że bardzo ważne są wiatry i prądy morskie. On je znał. Oni nie. Nagle zrywają się silne wiatry, o których wiedział, że będą Temistokles. Ta flota perska, jak mówię, zróżnicowana bardzo. Nagle rozpada się taktyka, rozpada się równy szyk, bo część jest na tym terenie, gdzie są prądy płynące w jedną stronę, część w drugą. To się rozpada cała organizacja planu bitwy pod Salaminą, planu perskiego. I kiedy wpływają głęboko w, w tą cieśninę, nagle z bocznych zatoczek wypływają małe, mniejsze, szybsze i zwrotniejsze okręty ateńskie i sojuszników Aten. I zaczyna się taranowanie. Wybucha kompletny chaos we flocie perskiej. Te wielkie okręty, potężne okręty na małym przestrzeni nie mogą, proszę Państwa, manewrować. A Ateńczycy tak. Do tego, proszę Państwa, to co powiedziałem, Ateńczycy, chociażby Fenicjanie stosują taktykę ostrzału, ostrzału łuczniczego. Ale co wam to da, jak nagle wam się wbije w burtę taran przeciwnika? Dzioby łodzi, łodzi przecież były za, specjalnie wydłużone i często zakończone, e, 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 często zakończone brązowym okuciem. A jak już się wbiją do was, albo nawet podpłyną, to zdesantują się i co z tych łuczników? Mamy abordaż. I proszę Państwa, w czasie tej bitwy, dzięki, z, dzięki wywiadowi, dzięki niewolnikowi, który wciągnął, przekazał informację i wciągnięto flotę perską, dzięki płytszemu zanurzeniu, większej zwrotności, tą bitwę wygrywają Ateńczycy. Co z tego, że piechota perska zajęła miasto Ateny? Bo zajęła. Bo Ateny nie były bronione przez, przez, przez duży garnizon. Ateńczycy wcześniej opuścili miasto, przepłynęli przez cieśninę na wyspę i tam się schowali. Kserkses zdobył Ateny. Zdobył Ateny, spalił Ateny. Ateny zostały zniszczone kompletnie, ale przegrał bitwę morską i musiał odpłynąć. Ateńczycy wrócili do Aten i odbudowali swoje miasto. Odbudowali i tak jak Państwo znacie Ateny, z, jego, z, jej, z ich z zabytkami, z Akropolem chociażby, to są wszystko budowle wybudowane po tym wydarzeniu. Bo Ateny, mówię, były zniszczone. Udaje się odrzucić flotę perską. Kserkses wściekły postanawia ukarać swoich dowódców. No, część poległa w bitwie, część uciekła, a ci, co nie uciekli, zostali ścięci.
Mówimy, kolejna klęska Persów pod Maratonem w czterysta dziewięćdziesiątym roku uratowała Ateny i bieg maratoński, który ochronił. W czterysta osiemdziesiątym roku przed naszą erą Temistokles, jego drewniany mur, czyli łodzie i taktyka przeniesienia ludzi na wyspę, oddajemy miasto, uratowała Ateny. Uratowała demokrację ateńską i uratowała całą cywilizację heleńską. Wielki Temistokles. Chwała mu, chwała Ateńczykom i chwała flocie ateńskiej. Gdyby nie to zwycięstwo, nie znalibyśmy pojęcia demokracja. Demos – lud. Kratos – władza. Ludu ty mój, demosie. To do was będzie należała decydowanie o losach Polski, świata. Kiedy tylko skończycie osiemnaście lat, albo wy, którzy już macie osiemnaście lat, to do was należy. Pamiętajcie, że to dzięki między innymi bitwie pod Salaminą i Temistoklesowi. Bez nich nie byłoby demokracji. Bitwa pod Maratonem. Drogie dzieci, bitwa pod Maratonem jedna z decydujących bitew o losach świata. Bitwa pod Termopilami. Jedna z symbolicznych bitew o losach świata. I bitwa morska pod Salaminą. Bitwa, która uratowała demokrację. Proszę Państwa, po bitwie pod Salaminą, rok później, w czterysta siedemdziesiątym dziewiątym roku dochodzi do decydującej bitwy w losach wojen grecko-perskich, ostatecznej bitwy lądowej pod Platejami. Tam koalicja polis greckich pod dowództwem Sparty, formalnie zresztą w bitwie pod Salaminą też Spartia, Sparta, Spartanie dowodził, ale to formalnie tylko i wyłącznie. Bitwa pod Platejami jest ostatnią wielką, ważną, decydującą bitwą wojen grecko-perskich, wygraną przez Greków. Po czterysta osiemdziesiątym roku i czterysta siedemdziesiątym dziewiątym roku los wojen grecko-perskich został przesądzony. Grecy uratowali się. Co prawda potyczki toczą się jeszcze przez kilkanaście lat z przerwami, a pokój zostaje, tak zwany pokój Kaliasa, zostaje zawarty do, y, znacznie, znacznie później. Pokój, pokój oficjalnie kończy wojny. Ale rozstrzygnięcie to jest bitwa pod Salaminą i bitwa pod Platejami. Kochani, podziękujcie Temistoklesowi. Podziękujcie Ateńczykom. To dzięki nim macie demokrację. Dziękuję i do zobaczenia.